Jest taka funkcja, która się nazywa LOS w Excelu, którą e, możemy e, losowo zmienić e, wartości. Czy przy każdym odświeżeniu, spróbujcie sobie, bardzo fajna funkcja LOS, otwórz, zamknij nawias, podajemy zakresy i możemy sobie cały arkusz, jeżeli go przemnożymy przez funkcję taką losową, zmieniać. Za każdym odświeżeniem będzie nam generował nowe wyniki, także bardzo fajna funkcja. Natomiast wracając tutaj do naszej pracy, jest to nam potrzebne do tego, żebyśmy sobie określili, ile relokując konkretne indeksy, e, jak możemy bardzo narazić sprzedaż. Jeżeli sobie zobaczymy na przykład tutaj na te indeksy C A, C B, C C i zobaczymy sobie e, na udział sprzedaży, który tutaj, jak widać, w C A jest pięćdziesiąt cztery procent, który jest absurdalnie wysoki i to nie jest prawidłowa wartość. W normalnym świecie e, ten produkty z kategorii C, nawet jeżeli e, mają wysoką wartość, to one nie przekraczają dwóch, trzech, czterech procent. Także to gwoli wyjaśnienia, jakby się ktoś dziwił, jak to jest możliwe. To jest możliwe, to jest możliwe, dlatego że możecie mieć na przykład jakiś towar specjalistyczny, czyli trzymać zapas bardzo drogich produktów, które bardzo rzadko rotują, raz w roku, dwa razy w roku i kosztują, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy. Więc to nie jest tak, że w waszej firmie to nie jest możliwe, dlatego